Ech, ojej, ja prowadzę zajebiście. Dobra, witam was wszystkich serdecznie. E, jak sami widzicie, e, naciskam Play Now i od razu ten, <laughs> e, od razu ten, od razu spotykam Multiego. Wow, co za, cóż za zbieg okoliczności. <laughs> O kurczę, dobra, e, niestety e, najgorsza mapa jaka tylko... E, dalej, no opuszczaj się, dobra, wy, wybiegamy szybko. Najgorsza możliwa mapa, prawdopodobnie będę po prostu przez cały czas zginął. No nie da się po prostu grać na tym cholerstwie, nie? Nie jestem w stanie. Jeszcze mam Swagger. Ej, to brzmi prawie jak szwagier, nie? No, może być, czemu nie? Kurczę, pewnie multi gdzieś to się zaraz... Okej, już idą, już idą. Okej. Chodź, multi. No chodź, multi. O kurde, no zabił mnie, no. No trudno, dostałem po prostu ze snajperki, trudno się mówi. Ach, cholera jasna. Kurde, jeszcze po prostu te... Ja, ja pierdzielę, nie. Jak ja nienawidzę tej mapy. To jest tak, kurde, głupie. No dobra. Dobra, multi jeden zero, <laughs> nie, niestety. Okej, ale spróbuję się jakoś, kurczę, ten, delikatnie <laughs> mu zrewanżować za chwilę, tylko kurczę, no po prostu ta mapa, ta mapa to jest dla mnie po prostu jakaś, jakaś poracha totalna. Dobra, czekamy na naszego, e, dobra, zdetonujemy mu kega. Dobra, to idziemy, kurczę. O, co tam multi? Chodź do mnie. Chodź, do kolegi. No kurczę, pirackie beczki normalnie, dobra, a i padł, super. A, tego komandosa tutaj szybko się pozbędziemy. O, super! Kurczę, było prawie Big Bang. Okej. <laughs> Idzie całkiem ładnie. Tylko kurczę, tutaj troszeczkę pułapek, nie podoba mi się to za bardzo. Oj, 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 coś tutaj czuję, że kurczę, normalnie jakaś gruba impreza się kmini. O, multi. No nie no, kurczę. Wiem, że będę trochę kutasem wobec ciebie, multi, ale... No muszę cię po prostu zabić, no przepraszam cię najmocniej, nie? To nie ma tak, że... To nie ma tak, multi, że wracasz po dwóch latach do grania w B F H i tak po prostu jest łatwo, nie? <laughs> Jest po... Jest kruszek na serwerze, nie, ale kurde, to za spotkanie. Wow. Stare wspomnienia wracają normalnie, chłopie. No, no to w zasadzie powinniśmy pewnie siedzieć na TeamSpeaku i w ogóle, żeby ludzie sobie nie myśleli, że jestem jakimś fanboyem, ale kurczę, starzy, starzy... Oj! Wytyfy, aha! Jakie, jakiś... Uuu!
Normalnie co my ci tu mamy? Co my tu mamy, chłopie?
Uuu, ładnie. Eee, no, czekajcie, czy jeszcze jest multi? Jeszcze jest multi, dobra, zajebiście. Normalnie powinniśmy być na jakimś TeamSpeaku, jak za stary, dobry, starych dobrych czasów, no ale kurczę... E, no trudno, tak? Ej, fuck, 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 fuck! O fuck! No, no ty cholerny jeden mandosie, no! No cholery jasnej, kurczę, no troszeczkę się zagapiłem. Dobra, musimy poszukać też jeszcze Jurgenita. No kurde, ja nie wierzę, jak ja nie cierpię tych cholernych łodzi, tych głupkowatych spawnów. Myślałem, że przejęliśmy flagę, moglibyśmy tam przynajmniej z, ten, zrespić. Wow. No w każdym razie, póki co nie jest najlepiej, ale miejmy nadzieję, że się jeszcze poprawi.
E,
Jakiś ciekawy wynik wy, ten wycisnę. Cholera, a akurat chciałem nagrywać ten e, Team Fortressa dwa, ale kurczę nie, no coś po prostu mówiło mi, e, Kruszaku, zagraj sobie w B F H. Może z komentów w jakiś sposób to, że wi wiadomo co się z...
stało dzisiaj.
Czyli ten, e, potwierdzą, potwierdziły się e, plotki, które za-, słyszałem jakiś czas temu, czyli o powrocie Multiego. No i kurczę, jednak się okazuje, że wszystko prawda. Okej, jest Multi. Chodź Multi. No chodź Multi, no. Eee, okej. No kurczę, zajumali mi killa, no co za... Co za chamy, normalnie... Ma, Multi, chciałem sobie zrobić zdjęcie z twoim truchłem, a oni cię zabijają. No, no do cholery jasnej, umarli ci życie. Normalnie zabili cię na śmierć. Jak oni... O, będzie jakiś, no kurczę, akurat teraz na pułapkę musiałem wejść. O cholery jasnej, o fuck. Coś mi się wydaje, że... Że to Multi, tak, Multi. O fuck. Aaaa! Kurczę, nie dam, <laughs> o fuck! Ten, ten nożownik. No kurde. Cholera jasna. Tak nie może być, gdzie jest Mulciak? Dobra, tego kurczę Mandosa, Mandos, oj, oj, aha, dobra, nieważne, nie żyje. Dobra, idziemy szukać, e, nie, no, nie, nie może być tak, że p-, poluję na Multiego, nie, to będzie to, takie trochę chamskie. Ale kurczę, nie, no, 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 no fajnie, no fajnie, no proszę bardzo, no proszę was bardzo, po prostu pojedynek na najwyższym szczycie youtuberskim, nie? Pół miliona subów Multiego kontra dziewięć tysięcy Kruszakusa. Dobra, wiecie co? Szybko, beczka. Dobra, Multi padasz.
O.
<laughs> No wiem, no cham jestem, no przepraszam. Przepraszam cię najmocniej, <laughs> przepraszam. Ale, ale wiesz co, ale nie ogarniam te, a czy wiecie, no. On tego nie słucha pewnie. No oczywiście, że nie słucha, bo przecież, no patrzcie, stonikował normalnie cham jeden. Ale kurczę, czekaj. Masz jeszcze, no, o, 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 fuck! Dobra, rewanż Multiego. Ile tam jest? Chyba trzy dwa do, do ten, nie, trzy dwa dla, dla mnie. Dla mnie, zajebiście, no. Cokolwiek. Przynajmniej coś się daje ugrywać, prawda? Yeah. O, Johnek zbił jeszcze. Kurczę, za chwilę będzie spam na, na czacie, nie? A nie, Polacy opanowują serwer, ludzie. Yeah! Cholera. Aha. Tutaj, kurczę, kolega... A, o, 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 o. O, fuck. Dobra, trzeba troszeczkę... O. A! O, fuck, dobra, zajebiście, miałem pomoc delikatną. O kurde, a teraz kolega ten, e, w helikopterze, no nie. Najbardziej porąbana rzecz w grze, czyli helikoptery, no kurde, serio. Ech, a wiem, multi, nie? Ja wiem, multi, zawsze ktoś zabije na czerwone, albo kurczę, nie, no wpieprzy ci się jakiś cholerny komando. Noob, który kurczę wbije ci nóż w bebechy, to jest po prostu niestety teraz upierdliwość. Okej, multi, dodaj mnie, nie mam cię tutaj. Nie dodawaj go, on będzie chciał z tobą nagrywać odcinki, nie? On też ma kanał na YouTubie. Wszyscy się, wszyscy się teraz będą próbowali na nim promować. A cholera jasna, normalnie. Nie jest, nie jest kolorowo na łazarskim rejonie, tyle powiem. Dobra, spróbuję coś może ci... Ale Kruszek, no cześć, cześć Johneksie. Cześć.
Proszę bardzo, krusz, kruszek, pogłaskaj mój brzuszek. Ech. Dobra. Czy znaj- znajdziemy tu jakieś szczęście? Da się jakąś fajną akcję skręcić? Skręcić? O kurde, no cholerne czołgi. Dobra, gdzie tu jest jakiś... Gdzie tu jest ktoś do zabicia, co? Aha! Aha! No kurde! No to dobra, teraz będą kurde dwie trzydziestki na mnie, nie? Ale kurczę, no nieważne, już jedna została ściśnięta, dobra, idziemy nam... Dobra, multi, idzie, idę na ciebie, idę na... No kurczę, serio, cholerny komando się... No kurczę, nie! Zostaw mnie w spokoju, ty chamie jeden. Ohoho, niewiele brakowało, ale kurczę, serio, serio, o, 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 o. C W setup, tak, dobra. Teraz się szybko podleczymy. Musimy się gdzieś skampić delikatnie, bo do cholery jasnej za chwilę ktoś mnie jeszcze zabije, to mi się nie, nie za bardzo podoba. Dobra. Kurczę, tam przez cały czas w tym czołgu siedzi, Boże, no kurczę. Człowieku, no wyjdź z czołgu, nie? Zażyj życia troszeczkę. Dobra, już po nim. Kurczę, a widzę, że tutaj kolega też normalnie. O, fuck. Ciśnie na C W. Chociaż nie, to był chyba normalny. N dwieście trzy. Uuu, hu, hu, hu. Kolego, coś ci nie poszło. Na wszelki... O, fuck! O, fuck. O, fuck. No nie! Ale za szybko wys... Kurczę, za szybko wystrzeliłem z tego shotguna. No do cholery. Tak! Dobra, udało się, udało się. Kurczę, osiemnaście na dziewięć, normalnie, kurczę, multi kosi wszystkich. Do cholery jasnej. E, no kurczę, może, w, może nawet wrzuci ten odcinek na, na kanał, byłoby zajebiście pokazać tym wszystkim ludziom z Minecrafta, że można grać coś innego niż Minecrafta. Tak, dokładnie. Brakuje jeszcze tylko Hendela.
Ale kurczę, Hendela już nie ma tutaj z nami. <laughs> Odszedł w niewiadomą.
O kurczę, no wy ty, wy, serio? Patrzyliście to i normalnie mi hapsu zabrało do cholery jasnej, nie? Kurde, no. Dobra. Trzeba delikatnie, kurczę, jakoś przemyśleć taktykę i spróbować... Nie, dobra, tutaj, kurczę, nam widzę... O, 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 tutaj. E, I panie snajperze będzie po tobie. Hu, hu, hu. Zajebiście. Dobra. Co tam, Jonex? Przyjdziesz tutaj? Dobra, chodź, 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 Jonex.
Eee, <laughs>
Zajebiście. Co tam, ziomuś? O fuck, kurde, no! Eee. Pieprzone komandosy, nie? A multi ma więcej killi niż ja, nie? Niech, niech, niech to szlak, jeszcze przegrywamy do cholery jasnej. Eee. Dobra, Kruszaku, skoncentruj się normalnie. Koncentruj się i pokaż, kurczę, jak się gra do cholery. Dobra. Rzucamy beczkę. Daj, daj, szybciej dojść, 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 dojść do niego. Dobra, chyba go już tam nie ma zresztą. No, nieważne. Dobra, na wszelki wypadek włączymy I E G. Bo wchodzenie w pułapki niestety troszeczkę zsie. Okej, dobra. Kurczę, tam się widzę w czołgu kolega skampił. Nie, nieważne, nieważne, nieważne. Dobra, gdzie, gdzie tu jest jakaś akcja? Bo... No, a, a, oj, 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 wytyfy, wytyfy, wytyfy. Dobra, jest multi. Chociaż to. Strzelamy do multiego.
Normalnie multi ma, multi będzie miał teraz ciężkie życie, jak będzie wbierał to ten, tak sobie po prostu randomowo do, do serwera. <laughs> Jaki random! <laughs> O fuck. Co tam, John X? Skampiliśmy się trochę? Dobra, też potrafię się skampić delikatnie. Nie ma problemu, nie? Dla mnie to nie ma problemu. Okej, tutaj kolega widzę ze snajperką już se... No kurczę, nie wierzę. Nie wierzę po prostu, że nie wybuchła ta, ta beczka. No nie. Do cholery, no. Teraz dla mnie... Uuu, będzie volley shot, zajebiście! <laughs> O kurde! <laughs> Fuck, <laughs> ładnie, ładnie. O fuck. Multi... O fuck, o fuck, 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 fuck. Gdzie są jakieś... Gdzie są jakieś medyki, no? Daj, kolega. No kurde, no. Szybko, szybko, o dziękuję. Uff. Okej, może byśmy tam poszli, kurczę, ich troszeczkę ścisnąć, co? O, dobra, dobra, czekajcie, czekajcie, beczka będzie, wejdzie. No, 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 multi... Aha, okej, multiego już nie ma. Kurczę, przegraliśmy, no. A taka bliska runda była. Dobra, zajebiście, no to... G G. G G. O kurczę, chciałem napisać G H. G G, naprawdę fajnie, zajebiście. Wow. Udało się całkiem przyjemnie. A, T-Bag Bros. Nie wiem, ja nikogo nie, nie teabagowałem. To jest po prostu ten... Ostra wycinka. dwadzieścia trzy na siedem. Kurczę, ha! Delikatnie lepszy jestem. Delikatnie lepszy normalnie, ale kurczę, tak czy siak normalnie multi... Cholera, pomyślałbym, że byłby troszeczkę bardziej zardzewiały po tych wszystkich, kurczę, latach przerwy, ale mu się udało. Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Eee, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym. Yo!